Druga część tutorialu z programu Dragonframe 2025. W tej części omówimy sobie obszar operatorski, czyli tam, gdzie ustawiamy wszystkie ustawienia naszego aparatu. Wejdźmy teraz w ustawienia aparatu, tak jak sugerował to przed chwilą Dragon w ostrzeżeniu. Klikamy na ikonkę aparatu i jesteśmy w obszarze operatorskim. Widzimy tutaj ten sam podgląd obrazu, jaki mieliśmy w obszarze animacji. Pod spodem natomiast są trzy obszary. Pierwszy to obszar X1, gdzie pojawiają się zdjęcia z naszego ujęcia, te zdjęcia w najlepszej jakości. Drugi to obszar Test Shots. Tu pojawią się zdjęcia zrobione jako testy, te, które nie wchodzą do ujęcia. Trzeci obszar to referencje, czyli materiały dodatkowe, załadowane jako pomoc albo wzór dla ujęcia. Obszar operatorski służy do konfiguracji ustawień aparatu. Od tego, jak przygotujemy aparat, będzie zależało, jak będzie wyglądało nasze ujęcie. Ustawmy najpierw kadr. Robimy to ręcznie, umieszczając aparat w odpowiedniej pozycji i operując obiektywem. Żeby widzieć, co robimy, musimy mieć włączony tryb Live. Wtedy tutaj na dole będzie napisane na czerwono Live View i po prawej zaznaczona będzie ikona aparatu. Jeżeli nie jesteśmy w trybie live, na przykład dlatego, że oglądaliśmy przed chwilą zdjęcie z naszego ujęcia, widzimy, że tu zamiast napisu Live View jest nazwa tego ujęcia. Żeby wrócić do podglądu na żywo, wystarczy, że klikniemy ikonkę aparatu. Przed rozpoczęciem każdego ujęcia trzeba sprawdzić, czy mamy ustawioną ostrość. Klikamy w celownik. Pojawia nam się taki obszar. Łapiemy i przesuwamy ten obszar w miejsce, na którym chcemy zrobić ostrość. Nie będę go robić tutaj na tle, bo tutaj nic nie ma i interesuje mnie też, żeby postać i jej napis był ostry. Przesuwam więc okienko na tą kartonową tablicę, którą trzyma nasz ludzik. Klikam wewnątrz okienka. Widzę teraz fragment obrazu w dużym powiększeniu. Dzięki temu łatwiej jest złapać ostrość. Niektóre aparaty i obiektywy pozwalają nam na ustawienie ostrości za pomocą przycisków Dragonframe, tutaj na dole. Mój aparat i mój obiektyw jednak woli ręczne ustawianie, więc muszę to zrobić manualnie. Pamiętajcie, że wasz obiektyw musi być ustawiony na ręczne ustawienie ostrości. Nie autofokus, ale ręczny fokus.
Żeby sprawdzić, czy rzeczywiście wszystko jest ostre, mogę zrobić klatkę testową. Klikam wtedy w przycisk po prawej Test Shot. Wszystkie zdjęcia zrobione za pomocą tego przycisku nie trafiają do naszej głównej sekwencji, nie łączą się z animacją. Trafiają natomiast do specjalnego folderu dla zdjęć testowych i pokazują się tutaj oddzielnie w obszarze Test Shots. Za pomocą tego suwaczka po prawej mogę sobie zwiększyć podgląd na moje zdjęcie testowe. Uwaga, pamiętajcie, że ten suwaczek to nie jest zoom. On tylko zwiększa podgląd, a nie sam obraz. Więc sprawdzam i widzę, że wszystko jest pięknie i ostro, jestem zadowolona. Teraz, kiedy mam już ustawioną ostrość, zajmę się ustawieniami aparatu. Są one tutaj. Camera Settings, czyli ustawienia aparatu. Dotyczą samego aparatu i tutaj jest potrzebna minimalna wiedza z zakresu fotografii. Właściwie ta wiedza wymaga osobnego tutorialu, ale na szybko wyjaśnię Wam, o co chodzi i bardzo Was zachęcam do tego, żebyście tę wiedzę później zgłębili, dowiedzieli się czegoś więcej na temat fotografii. Żeby ustawić aparat, będziemy musieli najpierw wyłączyć zabezpieczenie. Jak widzicie, kiedy klikam, Dragon nie pozwala mi się do tego dobrać i pokazuje ostrzeżenie. Dragonframe is engaged for shooting. Ready to capture. Sync is activated. Dragon informuje mnie, że jest gotowy do robienia zdjęć w ujęciu, że jest synchronizacja aktywowana. If you need to edit something, disengage by pressing the blue icon in the top left corner. Czyli jeżeli chcesz dokonać edycji ustawień, musisz wyłączyć tryb Ready to Capture, naciskając niebieską ikonkę w lewym rogu. Ta blokada istnieje dlatego, że zaczęliśmy już ujęcie i Dragon nie chce, żebyśmy przypadkowo zmienili sobie ustawienia aparatu w połowie ujęcia. Pierwszy suwak od góry dotyczy czasu naświetlania, czyli jak długo aparat otwiera przysłonę, żeby zrobić zdjęcie. Czas jest tu przedstawiony w ułamkach sekundy. Im dłuższy czas, tym jaśniejsze zdjęcie. Możemy to zademonstrować, przesuwając suwak. Kiedy czas naświetlania zwiększa się, robi się jaśniej, nasze zdjęcie jest prześwietlone. Z kolei jeżeli przesuniemy suwak w drugą stronę, to oczywiście nasze zdjęcie będzie coraz ciemniejsze.
Następny suwak dotyczy szerokości otwarcia przysłony. Im szerzej jest otwarta podczas robienia zdjęcia, tym jaśniejsze zdjęcie, bo tym więcej światła wpada. Uwaga! Przysłona wpływa też na głębię ostrości. Im szerzej otwarta przysłona, tym mniejszy obszar ostrości. Trzeci suwak dotyczy wartości ISO, czyli czułości matrycy. Jeżeli zwiększymy ISO, zdjęcie będzie jaśniejsze, ale za to bardziej ziarniste. Przy konfigurowaniu ustawień kamery możecie poruszać każdym z suwaczków osobno, ale jeżeli schwycicie obszar pomiędzy nimi, pojawi się coś w rodzaju takiego łańcucha. Wtedy możecie schwycić te dwa suwaki i przesuwać je razem. Kolejne ustawienia mogą różnić się zależnie od tego, jakiego używacie aparatu, ale niektóre będą się powtarzały. Picture Style jest to po prostu sposób, w jaki aparat przetwarza zdjęcie. Ważne, żeby żadne z tych ustawień nigdy nie było na auto. Dragon na szczęście ostrzega nas, podświetlając na czerwono ustawienie auto. Używanie ustawień auto to ryzyko, że każde ze zdjęć, które stworzymy w danej sekwencji, będzie wyglądało zupełnie inaczej. Może mieć inny balans bieli, inną barwę, inne ustawienia. Opcje dostępne w menu Picture Style będą się różniły zależnie od tego, jakiego aparatu używacie. Uważajcie natomiast na opcję Monochrome. Jeśli zmienicie ustawienie na monochromatyczne w tym miejscu, wasz aparat będzie robił zdjęcia czarno-białe. Nie będziecie w stanie przywrócić im już koloru. Menu Image Quality określa jakość waszego zdjęcia. Mówimy tutaj o jego rozmiarze i o jakości zapisu. Najlepiej wybierać Large Fine JPEG, czyli duże, jak najbardziej dokładne JPEGi. Możemy też wybrać opcję RAW, czyli tak zwane RAWy. Zdjęcia zapisane w formacie RAW zajmują bardzo dużo miejsca na dysku i wymagają specjalnych edytorów, żeby móc je otworzyć i zmieniać ustawienia. Dają nam duże możliwości zmian ustawień zdjęcia już po jego zrobieniu, natomiast jeżeli nie wiemy, jak się je obsługuje, lepiej trzymać się na razie JPEG-ów. Kolejne ustawienie dotyczy balansu bieli, czyli tak naprawdę tego, w jaki sposób aparat ustala temperaturę naszego zdjęcia. Absolutnie nie może być to ustawione na automacie, bo wtedy zdjęcia wasze będą raz ciepłe, raz zimne i nie będziecie mieli nad tym żadnej kontroli. W menu balansu bieli jest dużo gotowych ustawień, z których możemy korzystać. Dobrze jest wiedzieć przy ustawianiu balansu bieli, z jakiej lampy korzystacie, jaką ma temperaturę. Kiedy zmieniamy ustawienia balansu bieli, widzimy od razu efekt na naszym podglądzie. Dzięki temu możemy sprawdzić, który balans bieli jest najlepszy dla naszego obrazu.
To ustawienie dotyczy flesza zewnętrznego połączonego z aparatem. Nie mamy takiego flesza. Przy animacji bardzo rzadko się takich fleszy używa, więc możemy na razie zignorować to ustawienie i zostawić je na off. Ustawienie Exposure Preview Offset pozwala nam na zmodyfikowanie podglądu, tak żeby był jaśniejszy lub ciemniejszy niż zdjęcie faktycznie robione. Depth of Field Preview, czyli podgląd głębi ostrości, pozwala nam zdecydować, czy chcemy w podglądzie mieć widok na głębię ostrości, czy też nie. Ostatnie ustawienie nie jest dostępne w każdym aparacie. Pozwala ono na to, żeby podgląd na żywo był jak najbardziej podobny do obrazu zarejestrowanego finalnie przez aparat. W tym obszarze mamy informację na temat obrazu, jest histogram. Mamy informację, że jest to live view, czyli podgląd na żywo. Wiemy, jaki aparat nam go przesyła. No i mamy też rozmiar obrazu, który może się wydawać dosyć mały. Nie martwcie się. To jest rozmiar wyłącznie podglądu na żywo. Jeżeli wybierzemy sobie którekolwiek ze zdjęć z naszej sekwencji, klikniemy na nie, to w tym polu pojawi się informacja o tym właśnie zdjęciu. I od razu widzimy, że rozmiar jest już o wiele większy. 5184 piksele na 3456 pikseli. Mamy też informację o tym, jak był ustawiony aparat w momencie robienia tego dokładnie zdjęcia. Możemy się też dowiedzieć, ile miejsca na dysku zdjęcie zajmuje. Maksymalny rozmiar zdjęcia nie zależy od Dragona, ale od możliwości waszego aparatu. Jeżeli kręcimy w formacie HD, no to te zdjęcia są oczywiście o wiele za duże, ale dzięki temu możemy robić dodatkowe cyfrowe zbliżenia w programie montażowym. Ten obrazek pokazuje, jakie proporcje ma zdjęcie bezpośrednio z aparatu, największe możliwe zdjęcie, w porównaniu do największego możliwego HD, jakie z niego możemy osiągnąć. W czarnej ramce macie maksymalne zbliżenie, jakie możemy zrobić na to zdjęcie bez utraty jakości. Zanim rozpocznę ujęcie, jeszcze raz dla pewności sprawdzam ostrość. Wszystko wydaje się być w porządku. Możemy zaczynać animację. Klikamy więc ikonkę obszaru animacji i gotowe.